Nieważne, z jaką chorobą się zmagasz, aby ją zwalczyć, potrzebujesz sprawnego układu odpornościowego. 40 stron konkretów, 10 sprawdzonych receptur ziołowych, 18 opisanych ziół. W taki sposób, abyś wiedział, jak je wykorzystać zarówno do drenażu nagromadzonej wilgoci, jak i do utrzymania zdrowia. Już sam ten poradnik często jest wystarczający, abyś zmienił swoje myślenie na temat tego, czym w ogóle jest odporność i w jaki sposób należy o nią dbać. Kosztuje mniej niż kawa z ciastem na mieście, a całkowicie zmieni Twoje pojmowanie układu odpornościowego oraz tego, czego on rzeczywiście potrzebuje, abyś mógł być zdrowy, aby Twoje dzieci również mogły być zdrowe. Informacje o tym poradniku na zielarzpolska.pl oraz w opisie tego filmu. Nie pozwól na to, aby choroba rządziła Twoim życiem.